Cześć, witajcie, z tej strony Payro. Dzisiejszy film to moje małe gdybania i przewidywania w stosunku do przyszłości platformy Multi Theft Auto, więc nie bierzcie tego za pewniak, a jedynie za ciekawostkę, która równie dobrze może się nigdy nie wydarzyć. Zacznę od tego, że niecały miesiąc temu dostaliśmy w swoje ręce G T A The Trilogy The Definitive Edition, czyli remaster San Andreas i reszty starych gier Rockstara. Od pierwszych zapowiedzi każdy w głowie miał myśl, że to będzie coś niesamowitego i coś, co będzie mogło zagrozić nieśmiertelnemu do tej pory M T A. No i czas pokazał, że niestety pieczę nad tą grą przejęło studio od gier mobilnych, a porty na P C mają wiele problemów, które ogólnie psują odczucia z rozgrywki i nie działają w fundamentalnych sferach tych gier. Są to najczęściej podstawy, które kiedyś wydawały nam się naturalne i banalne, a teraz ich brakuje, co jest bardzo kujące i odpychające. Ten fakt daje nam pewność, że M T A nie umrze, ale również nie będzie miało łatwego czasu, bo jest jeszcze wiele ludzi, którzy nie mają świadomości, z czym będą musieli się mierzyć poza nową grafiką w przyszłości. Dodam również, że w dzisiejszym filmie skupię się jedynie na G T A San Andreas, biorąc pod uwagę, że najnowsza wersja M T A hula właśnie na tej odsłonie. W dniu dzisiejszym na horyzoncie pojawiło się Trilogy Multiplayer, platforma, która ma być czymś w rodzaju następcy Multi Theft Auto. Studio, które zajmuje się tym multiplayerem, to niektóre osoby ze staffu M T A, ale również garść całkiem nowych deweloperów. Sami podkreślają, że platforma nie ma nic wspólnego z M T A, że jest to coś świeżego, ale z drugiej ręki mamy też informację, że będzie konwerter kodu pisanego w dawnym Lua na nową wersję, upraszczający portowanie serwerów na nową platformę. Wszystko to wygląda bardzo obiecująco i prawdopodobnie, ale zanim będziemy świętować, muszę was trochę zmartwić.
No ale chuj ci zachodzi, nie rozumiem cię.
Już spieszę z wyjaśnieniami. Pierwsze, co się zapewne stanie po premierze Trilogy M P, to będzie tymczasowy spadek graczy. Zakładając, że platforma będzie chodziła na pirackich wersjach G T A oraz że będzie posiadała chociaż połowę funkcjonalności starej wersji, liczba graczy na serwerach może spaść nawet o połowę, co z pewnością spowoduje duży chaos na M T A i ogólny niepokój o majątki i przyszłość tego, w co graliśmy tak wiele lat. Natomiast trzeba wziąć pod uwagę, że na początku będą jedynie serwery free roam, a pierwsze R P G wyjdą najprędzej miesiąc po premierze i będą mało rozbudowane. Do tego należy dodać tragiczną optymalizację portów Grove Street Games, które potrafią w singleplayerze chrupać klatki do niestabilnych czterdziestu F P S ów, co w połączeniu z wieloma innymi graczami na serwerach może mieć fatalne skutki, zwłaszcza w świeżej, dość prowizorycznej z początku platformie. Wtedy również ludzie, którzy wyszli z M T A, powrócą z powrotem do swoich serwerów, gdyż będą bardziej bawić i będą lepiej działać. Natomiast zakładając, że scenariusz pójdzie w inną stronę i Trilogy M P będzie jakimś cudem posiadało na starcie bardzo stabilną bazę, dodatkowo bardzo zbliżoną do M T A budowę, co pozwoli na szybkie przepisanie projektów, wtedy każdy rzuciłby się na nowe odsłony i porzucił oryginalne miejsce rozgrywki na dłuższy czas. To niestety, ale aktualny stan remastera San Andreas w dalszym ciągu ma wiele bolączek, takich jak skopane bindy, zepsute sterowanie samolotami, tragiczne działanie wolnej kamery w pojazdach, czy beznadziejne uproszczenia z telefonów i konsol. Jeśli te problemy nie zostaną naprawione, a póki co są na to duże szanse, to gracze sami z siebie przestaną grać, bo gra będzie niewygodna i utraci tą wspaniałą prostotę, którą właśnie M T A wygrywało tyle lat w porównaniu z chociażby G T A pięć. Gracze, którzy się zniechęcą graniem na Trilogy, najpewniej po prostu porzucą te serwery i odejdą całkowicie od tej gry oraz będą myśleć, że nie ma co wracać do dziadka, który nie będzie już rozwijany, co będzie dość błędnym, natomiast bardzo powszechnym myśleniem. Moim zdaniem jest jedno dość proste rozwiązanie, które mogłoby pozwolić na przetrwanie M T A przez wiele lat, nadać mu świeżości, a jednocześnie zachować podstawowy, oryginalny styl, jaki prezentuje singleplayerowe San Andreas. Są nim oczywiście usprawnienia graficzne. Jak dobrze wiecie, dzisiejsze M T A ma wiele ograniczeń w modowaniu, takich jak brak wsparcia plików Clio oraz A S I, z których najczęściej korzystają mody graficzne. Kilka prostych zmian potrafi zmienić płytkie i toporne San Andreas w coś bardzo ładnego stylistycznie i świeżego wizualnie, nie ingerując tym samym w lore gry, tak jak to zrobili pseudospecjaliści od remasterów, dodając jakieś debilne screenshoty z G T A pięć do dwudziestoletnich gier. Reasumując, moim zdaniem twórcy M T A powinni się skupić nad wprowadzeniem ustawień gry, opcji dwa D F X, filtrów Sky G F X oraz możliwością powiększenia zasięgu rysowania, tak jak na filmach, które widzicie teraz na ekranie. Taką odsłonę G T A grałbym bardzo, ale to bardzo chętnie i długo, a ona sama rozwiązałaby wszelkie problemy i pozwoliła utrzymać M T A przy życiu na kolejne dziesięciolecia.
Just asking to get smacked. Paranoid, I'm my dome. I ain't safe out on my own. Paranoid, I'm my dome. I ain't safe out on my own. Paranoid, I'm my dome.
Wiadomo, że taka implementacja modów do buildu gry wydaje się być czymś bardzo czasochłonnym i trudnym, ale miejmy to na uwadze, że deweloperzy tej gry już nieraz zaskakiwali technologiami, więc myślę, że i taka modyfikacja byłaby dla nich kaszką z mleczkiem. I właśnie za to trzymam kciuki, miejąc nadzieję, że w przyszłości doczekam się czegoś takiego. Bo niestety remastery nie spełniły moich oczekiwań i z każdym odpaleniem gry są jedynie coraz bardziej frustrujące i irytujące. Owszem, oświetlenie w czasie rzeczywistym robi robotę, wygląda to ciekawie, a każda klatka z gry wygląda niczym wysokiej jakości render z high quality składanek na YouTube. Ale co mi z wyglądu, jeśli nie mogę nawet dobrze obejrzeć dookoła mojego samochodu, którym dodatkowo może się okazać elektryczny Infernus bez wydechów i silnika. Dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, ja jestem bardzo otwarty na zapoznanie się z waszymi opiniami, dodawajcie je w komentarzach, zostawcie lajka, subskrypcję, dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.